Dzień dobry.
O, dzień dobry, witam panią. Proszę bardzo, zapraszam. Zaraz przystąpimy do egzaminu wewnętrznego, a niezwłocznie potem udamy się do WORD-u, żeby zapisać się na państwowy.
Tak jednak, <laughs> zanim to nastąpi, ja muszę panu coś powiedzieć.
Tak? Proszę bardzo, proszę mówić. Tylko szybko, bo zaraz po pani mam następnych kursantów.
A więc jednak. Tak też właśnie myślałam! Tak przypuszczałam!
Ale o, ale o co chodzi?
O co chodzi?
No co się stało?
Co się stało?
No ja nie wiem, co się stało.
Zdradza mnie pan z innymi kursantami!
Ha, to no, robię to już od dawna.
Chce pan powiedzieć, że na tym miejscu, miejscu potencjalnego kierowcy, siedziała jakaś inna dupa?
Nie jedna. Chłopcy, dziewczęta, w bardzo różnym wieku.
Ty zboczeńcu! To, to ja ci już nie wystarczam, tak? Nie, nie mogę uwierzyć, że nie jestem tą jedyną.
<laughs> Co ja bym z tego miał?
czterdzieści złotych za godzinę.
O, no fakt, już dawno ukończyła pani kurs, ale to wciąż za mało.
Ty oziębły przebrzydlaku. Jak możesz nie rozumieć, że potrzebuję dużo jeździć? Wszak nie jestem jeszcze gotowa na poważny egzamin. Nie jestem gotowa.
Ale zrozum, no nie jesteś jedyna, ja mam wiele takich jak ty. No.
A zresztą, to już nieważne. Przyszłam ci powiedzieć, że zdradzam cię z innym instruktorem.
Co?
Dokładnie to, co słyszałeś, ty zdradziecka świnio! Dokładnie to!
Ale, ale i, i, jak mogłaś to zrobić, mając mnie? Nie wiesz, jakie mam ogromne doświadczenie?
A, teraz to już wiem! Tyle dup i dupków brałeś tu!
Gdzie?
W aucie!
Nie!
Ej,
Co on takiego ma, czego ja nie mam? Słucham!
On nauczył mnie patrzeć przez szybę zupełnie inaczej. Teraz łuk robię tak na wyczucie.
Na wyczucie. Czyli jak?
No normalnie jedna ręka na kierownicy, druga na zagłówku pasera, patrzę i jadę, nie? I jadę. A ty co? Tylko słupek, słupek, wjazd! I to samo tyłem!
Zawsze ci odpowiadała moja technika.
A nie, chwilę, odpowiadam! Ale to nie wszystko.
Co nie wszystko? Co z nim jeszcze zrobiłaś? Z jakimś fakasem obcym? Rondo z nim zrobiłaś może, co?
Tak! Dwa razy pod rząd. To było szalone. Z tobą nigdy tego nie robiłam.
Ja nie chcę tego słuchać.
Raz nawet wjechaliśmy w ślepą uliczkę. Pozwolił mi palić gumę, a potem jechałam ostatkiem sił na rezerwie.
Nie chcę... Nie chcę słyszeć więcej o tym... O tym pedale.
Jaki?
Gazu.
Co?
Sprzęgła. Ja, ja nie rozumiem. Dlaczego?
Bo B to nie moja kategoria.